Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, dziękuję Wam za polecenia przepisów i właśnie wykorzystam jeden z nich. Tak, baklawa też będzie, ale to jeszcze chwila. No i co? Mamy promocję na Thermomixy. Możecie kupić z białego albo Rudolfa i macie do tego ubezpieczenie, dodatkową gwarancję przedłużoną do 5 lat. Normalnie w standardzie jest 2, macie dodatkowo jeszcze 3, czyli 5 lat. Także jak macie ochotę, to zapraszam. A dzisiaj będzie przepis. Podobno jest super sprawa, podobno bardzo dobry, więc spróbujemy. I jeszcze tego akurat nie robiłam. Różne łososie robiłam, ale tego nie. I to będzie łosoś z ryżem basmati i sosem koperkowym. I tu jest, słuchajcie, obiad, tak? W jednym przepisie cały obiad. Bo też chcieliście takie przepisy, więc lecimy z tym. Stopień trudności łatwy, czas przygotowania mój 15 minut, całkowity 55 i tu mamy 4 porcje. Także jest dobrze, dla mojej rodziny akurat wystarczy. Teraz tak, do czego musimy zacząć? Zacznijmy od tego, żeby natłuścić waromę. Tutaj jest co prawda napisane dolną część, ale ja sobie natłuszczę jedną i drugą, bo ja mam troszeczkę tego łososia więcej niż w przepisie. A to taki, wiecie, obiadek, który można nawet zjeść potem na zimno, więc ja sobie tu użyję dwóch części waromy. Dobra. Teraz co tu robimy? Do naczynia wlewamy 1200 gramów wody, bo będziemy gotować ryż. I teraz co do ryżu. Już. I to będzie ryż basmati. Oliwy z oliwek. 20. Czekajcie, bo ta woda tutaj chlupie. No. Dobra, mniej więcej 20 gramów oliwy z oliwek. Tak chlupie, chlupie, ale oliwy nigdy nie za dużo. Potem łyżeczkę soli. Mam tą rękę z oliwy. Łyżeczkę soli, żeby ten nasz ryż był ten dobry. Ale słuchajcie, ja tu tak wymyję sobie jednak tą rękę, bo jakoś mi tak się ciężko z tym robi. I powiem Wam, co ja sobie jeszcze dosypię do tego ryżu. Dobra, już jest ręka wymyta, sól już dałam. Ja sobie jeszcze troszeczkę nasypię kurkumy, ale dosłownie tak, nie wiem, nawet nie pół łyżeczki. I do tego curry też pół łyżeczki, tak? Żeby ten ryż miał po pierwsze kolor, a po drugie on ma też inny smak. Dobra, mamy wodę, do wody wkładamy koszyczek, do koszyczka wlewamy, wsypujemy ryż. I teraz tu mamy 250, ja sobie użyję 300, bo nie mam za bardzo gdzie zostawić, zresztą nie chcę nawet zostawić pół woreczka tego ryżu, więc zużyję 300, bo na spokojnie to się ugotuje.
Dobra, zaraz tu sobie to ogarnę. I co? Przemieszać kopystką, żeby ten ryż nam się namoczył w tej wodzie. Dlatego jej jest troszkę więcej. Albo po prostu przepłuczcie, żeby ten ryż był właśnie wilgotny, tak? Dobra, zamykamy, dajemy pokrywę i teraz naszą waromę. Na waromę kładziemy naszego nie tuńczyka, tylko co? Łososia. No przecież łososia. Dajemy naszego łososia, którego musimy sobie przyprawić, tak? Tutaj mamy 600 gramów łososia ogólnie w całości, znaczy w całości, cały łosoś, którego potrzebujemy zużyć, to jest 600 gramów i to ma być podzielone na kawałki. Ja już mam tu 530, więc ja sobie mówiłam Wam, wykorzystam jeszcze tą drugą część, tylko pamiętajcie, że dziurki muszą być odsłonięte. No i dobra, i teraz tak, upewnić się właśnie o otwory, żeby się para rozchodziła, łososia opruszyć znowu solą i troszeczkę pieprzem. I zakładamy pokrywę, bo ja jeszcze muszę to doprawić. 25 minut, waroma obroty 1. Gotujemy właśnie łososia razem z ryżem. No dobra, już jesteśmy na 13 kroku, a w sumie jest 33. Słuchajcie, jestem ciekawa, bo już właśnie się zakończył czas. No ale teraz lecimy tak. Zdjąć przystawkę waromę, odstawić, ostrożnie wyjąć koszyczek. Już to robię, muszę się tu jeszcze zorganizować. Dobra, przystawkę mamy. Ciekawa jestem, czy ten łosoś mi się zrobi. Ale z tego co widzę, to chyba tak. Sprawdzę widelcem. No jest zrobiony, ojoj. Dobra. Łosoś wygląda fajnie. Teraz wyciągnę sobie ryż. Jeszcze będę potrzebowała tutaj to wszystko. Tylko przemieszam. A nie, nawet nie muszę przemieszać, bo przecież ja to będę przerzucała. Tak Wam zasłaniam, ale dla tych, co jeszcze nie wiedzą, pamiętajcie, kopystką wyciągamy nasz ryż i przesypujemy. I słuchajcie, zobaczcie. Właśnie dzięki temu, że dodałam kurkumy i curry, mój ryż jest żółciusieńki. Czyli jeśli jest żółty, to znaczy, że wszystkie te przyprawy, które dacie do wody, przenikną właśnie do tego wspaniałego ryżu. Ryż jest żółciutki, pachnący. No i dobra, niech on się troszeczkę teraz studzi i robimy szybko. Opróżnić naczynie miksujące, czyli wylewam tą wodę. Ojoj, wszystko tu jest gorące. Chociaż można by było coś z tej wody zrobić tak naprawdę, bo przecież w niektórych przepisach robi się sos. Dobra, dajemy cebula. Cebula 60 gramów, przekrojonej na pół, ja standardowo na ćwiartki. Wydaje mi się, że będzie, o, nawet jest więcej. I do tego ząbek czosnku i do tego masło, 10 gramów masła.
Jeszcze troszkę. Dobra, jest 12, też może być. Zakładamy miarkę z pokrywą. Tu będziemy miksować przez 5 sekund nasz cebulę i czosnek. 5 sekund obroty 5. No i lecimy dalej. Co tu mamy? Zgarniamy kopystką znowu te nasze cebula. Jeszcze takie gorące, bo przecież naczynie było gorące. Dobra, z tego co pamiętam, zakładamy pokrywę bez miarki. Zamiast miarki koszyczek, czyli koszyczka nie myjemy jeszcze po ryżu. Już mi się ryż nasypał. 3 minuty, 120 stopni, obroty 1. I to dalej jest rozdrabnianie, to nie są obroty wsteczne. 24 krok już jest, jesteśmy na 24 kroku, także jeszcze chwilę i będziemy degustować. Mam nadzieję, że ten ryż i łosoś nie wystygnie całkiem. No i słyszycie dźwięk, robimy dalej. Teraz dodajemy śmietanę 36%, ja mam tu 30%, tylko muszę wytarować sobie. Wytarować, wytarować. Śmietany 400 gramów. No, nawet nie ma, 320. Ale jeszcze mam tu. Ła. Dobra, trochę więcej. I teraz lecimy tu. Gdzie ta ściereczka? Dobra. Och Boże, jak się oblała. Jedna łyżeczka koncentratu bulionu warzywnego. Do tego 35 gramów koncentratu pomidorowego. To na pewno będzie pyszne. Już przepysznie pachnie. Dwie gałązki koperku, tylko liście posiekane, więc ja sobie tutaj dwie gałązki i jedna łyżeczka suszonego, jeśli nie macie. Widzicie, jak jest fajnie. Także naprawdę można tutaj zamieniać różne rzeczy. Ja dam troszeczkę więcej. Dwie gałązki koperku albo jedna łyżeczka tego. Jedna szczypta, jedna, dwie szczypty suszonych płatków chili. Opcjonalnie, czyli ja tu sobie nie daję tego. Śpieszę się, dlatego że już stygnie mój łosoś. Jedna czubata łyżka skrobi kukurydzianej. No i dobra, zamykamy to wszystko. Gdzie to jest? Tutaj, tu mamy pokrywę, tu mamy miarkę. To nam, a zamiast miarki dajmy koszyczek, czyli koszyczku wróć do nas. Dobra. Teraz 5 minut, 98 stopni, obroty 1,5. I ja już wszystko tu sprzątam, nakładam na talerze i będziemy już sobie próbować, bo mam nadzieję, że tak się sprawdzi, że to jest pyszne, bo pachnie przepysznie. Kochani, obiad już przygotowałam. Zobaczcie, tak wygląda razem z sosem. Chyba widzicie, nie chcę też tak przechylać, bo żeby mi się sos nie nalał na podłogę. Oczywiście łososia już spróbowałam, jest przepyszny. Ryż jest sypki. No i teraz próba sosu razem z łososiem. Super sprawa. Także faktycznie obiad naprawdę przepyszny.
Tylko z tego co wiem, to dużo ma kalorii ryba, ale jest też zdrowa. Także siadam do obiadu tu z rodziną, a wy bądźcie zdrowi, no i czekam na dalsze propozycje przepisów. Także widzimy się w niedzielę z czymś słodkim. Buziaczki, pa pa!